Duchowieństwo, wpływ Kościoła na życie ludzi. W średniowieczu Kościół katolicki był nie tylko instytucją religijną, ale również ogromną siłą polityczną i społeczną, która miała wielki wpływ na życie wszystkich warstw społecznych. Duchowieństwo, od papieży, biskupów i abbów po zwykłych księży i mnichów, odgrywało centralną rolę w codziennym życiu ludzi, zarówno na poziomie duchowym, jak i społecznym. Kościół był nie tylko miejscem modlitwy, ale także centrum edukacji, kultury i prawa, wpływając na niemal każdy aspekt życia w średniowiecznej Europie. Kościół miał potężną władzę, ponieważ był związany z monarchami i szlachtą, często pełniąc rolę doradczą lub mediacyjną w sprawach politycznych. Papież, który był najwyższym autorytetem religijnym, miał również znaczną władzę świecką, szczególnie w kwestiach międzynarodowych i wewnętrznych sporach między państwami. Zdarzało się, że papież mógł decydować o losie królów, a niekiedy nawet obalać monarchów, co podkreślało potęgę duchowieństwa. Biskupi i arcybiskupi, będący wysokimi rangą przedstawicielami Kościoła, sprawowali władzę nad dużymi terytoriami, które miały znaczenie zarówno polityczne, jak i ekonomiczne. Duchowieństwo średniowieczne było także jednym z największych właścicieli ziemskich. Klasztory, które były zakładane przez mnichów i zakonnice, posiadały rozległe majątki ziemskie, które często były traktowane jako centrum gospodarczym, a także edukacyjnym. Mnisi, którzy żyli w odosobnieniu, zajmowali się nie tylko modlitwą i studiami, ale również uprawą ziemi, hodowlą zwierząt czy produkcją różnych wyrobów. Wiele klasztorów stało się ważnymi ośrodkami kulturalnymi, w których kopiowano księgi, zachowując w ten sposób wiedzę antyczną oraz tworząc nowe dzieła teologiczne i filozoficzne. Duchowieństwo miało także ogromny wpływ na życie codzienne zwykłych ludzi. Kościół był odpowiedzialny za przeprowadzanie ceremonii religijnych, takich jak śluby, chrzciny czy pogrzeby, które miały ogromne znaczenie w życiu społecznym. Z perspektywy duchowej Kościół oferował wiernym poczucie bezpieczeństwa i nadziei na życie po śmierci. Kultura religijna, której fundamentem były sakramenty i modlitwy, była głęboko zakorzeniona w średniowiecznym społeczeństwie. Ludzie wierzyli, że Kościół jest jedynym pośrednikiem między nimi a Bogiem, a jego autorytet w kwestiach moralnych i duchowych był niepodważalny. Kościół pełnił również rolę edukacyjną. W średniowieczu szkoły przyklasztorne były jednymi z niewielu miejsc, gdzie można było zdobyć wykształcenie. Mnisi i zakonnice byli odpowiedzialni za naukę młodszych pokoleń, w tym studiowanie łaciny, teologii, filozofii oraz matematyki i astronomii.
Wiele klasztorów posiadało biblioteki, które przechowywały cenne manuskrypty, a także były ośrodkami badawczymi, w których rozwijano naukę i technologię. Kościół w średniowieczu posiadał również monopol na tworzenie prawa i wymierzanie sprawiedliwości. Sądy kościelne, zwłaszcza sądy inkwizycyjne, miały duże znaczenie, szczególnie w kwestiach moralności, wiary oraz przestępstw religijnych. Często były bardziej surowe od sądów świeckich, a ich wyroki miały poważne konsekwencje, w tym kary śmierci za herezję. Kościół sprawował także kontrolę nad zwyczajami i tradycjami społecznymi, ustalając, które działania są moralnie akceptowalne, a które nie. Duchowieństwo, mimo swojej wielkiej potęgi, nie było jednak wolne od wewnętrznych sprzeczności. Wiele osób w kościele żyło w luksusie, a niektórzy duchowni byli oskarżani o nepotyzm, korupcję i zepsucie moralne, co prowadziło do krytyki Kościoła i reform religijnych. Jednak mimo tych problemów, Kościół pozostawał fundamentem średniowiecznego świata, a jego wpływ na życie ludzi był niezrównany. Podsumowując, duchowieństwo w średniowieczu miało ogromny wpływ na społeczeństwo, zarówno w sferze duchowej, jak i politycznej, gospodarczej oraz kulturowej. Kościół nie tylko rządził życiem ludzi w sensie religijnym, ale także kształtował ich codzienne życie, zapewniając im poczucie sensu i bezpieczeństwa w niepewnych czasach. Podziały w codziennym życiu. Ubiór, jedzenie i higiena. Życie średniowiecznych ludzi różniło się znacznie w zależności od ich pozycji społecznej. Trzy główne grupy, arystokracja, rzemieślnicy i chłopi, doświadczały codzienności w zupełnie odmienny sposób, co miało swoje odzwierciedlenie w ubraniach, jedzeniu oraz standardach higieny. Podziały te były widoczne w niemal każdej dziedzinie życia, ponieważ status społeczny odgrywał kluczową rolę w kształtowaniu sposobu życia w średniowieczu. Ubiór w średniowieczu był jednym z najbardziej oczywistych znaków rozróżniających status społeczny. Arystokracja, zwłaszcza wyższa szlachta, nosiła kosztowne, często bardzo ozdobne ubrania wykonane z drobnych tkanin, takich jak jedwab, brokat, wełna o wysokiej jakości oraz futra. Kolorystyka ubiorów była również wyrazem statusu. Bogatsi ludzie mogli pozwolić sobie na jaskrawe kolory, takie jak purpura czy czerwony, które były kosztowne do uzyskania. Szlachta nosiła także liczne ozdoby: biżuterię, pierścienie, naszyjniki, a także kapele, w których często umieszczano drogocenne kamienie szlachetne. Z kolei chłopi musieli zadowolić się ubraniami znacznie prostszymi i tańszymi. Zwykle były to proste tuniki, często wykonane z lnu lub grubych materiałów, które były tanie i łatwo dostępne. Tkaniny te były mniej trwałe i nie nadawały się do ozdabiania, więc ubiór chłopa był skromny, a jego kolorystyka ograniczała się do ziemistych odcieni brązów i szarości.
W miastach, gdzie rzemieślnicy i kupcy również musieli wywiązywać się z określonych norm społecznych, ich ubrania były bardziej różnorodne, ale nadal znacznie skromniejsze od ubiorów arystokracji. Ubiór w miastach był często użytkowy, choć niektóre grupy, takie jak bogatsi kupcy, zaczęły również inwestować w bardziej wyrafinowane stroje. Podobnie jak w przypadku ubioru, sposób jedzenia zależał od pozycji społecznej. Arystokraci jedli obfite posiłki składające się z mięs, ryb, przypraw, ciast i słodyczy, które były dostępne tylko dla najbogatszych. W menu pojawiały się również egzotyczne produkty, takie jak przyprawy z Dalekiego Wschodu, które były symbolem statusu. Uczty, które były organizowane przez arystokrację, były nie tylko okazją do zaspokojenia głodu, ale także do pokazania swojej pozycji społecznej. Na stołach pojawiały się wielkie pieczenie, mięsa z dziczyzny, ptactwa, a także rarytasy, takie jak wina, które były importowane z odległych krain. W przeciwieństwie do tego, życie chłopów było oparte na skromnych posiłkach, które często składały się z chleba, kaszy, zupy, warzyw oraz rzadko spotykanego mięsa. Spożycie mięsa było luksusem, na który mogli pozwolić sobie tylko bogatsi chłopi lub w wyjątkowych okazjach. Większość chłopów spożywała w dużej mierze jedzenie roślinne: kapustę, groch, cebulę czy buraki. Chłopi hodowali również proste zwierzęta, takie jak kury czy świnie, które dawały jajka i mięso, ale mięso to było rzadkie, zarezerwowane głównie na zimowe miesiące lub specjalne święta. W miastach jedzenie rzemieślników i kupców było również stosunkowo proste, ale ze względu na większy dostęp do handlu, miasto oferowało większą różnorodność produktów spożywczych. Kupcy często mieli dostęp do świeżych ryb, serów, oliwy, wina i przypraw, które przychodziły z innych regionów. W miastach rozwijał się także handel uliczny, gdzie sprzedawcy oferowali jedzenie w postaci pieczywa, mięsa, ryb oraz słodkich wypieków. Higiena w średniowieczu była, jak na dzisiejsze standardy, w dużym stopniu zaniedbana, a różnice w podejściu do kwestii czystości były wyraźnie widoczne w różnych klasach społecznych. Dla arystokracji higiena była ważna, choć nie na tak zaawansowanym poziomie, jak dziś. Bogatsi ludzie często korzystali z publicznych łaźni, a także mieli dostęp do prywatnych komnat do kąpieli w swoich pałacach. Kąpiele były zarezerwowane dla wyższych warstw społecznych, a woda była wówczas uznawana za luksusowy towar. W miastach łaźnie publiczne stały się popularne wśród mieszczan i rzemieślników, jednak ich standardy higieniczne były dalekie od dzisiejszych norm. Wiele osób korzystało z łaźni nie tylko do mycia się, ale także w celach towarzyskich.
Chłopi rzadko mieli dostęp do łaźni, a higiena była utrzymywana na bardzo podstawowym poziomie. Niektórzy chłopi mieli dostęp do studni lub źródeł wody, z których korzystali do mycia rąk i twarzy, ale kąpiele były niezwykle rzadkie. Z powodu słabej higieny, w średniowieczu często występowały epidemie, a choroby zakaźne, takie jak dżuma, były poważnym zagrożeniem, które szerzyło się w zatłoczonych miastach i wsiach. Podsumowując, codzienne życie w średniowieczu było głęboko podzielone przez różnice w ubiorze, jedzeniu i higienie. To, co dla jednej warstwy społecznej było luksusem, dla drugiej stanowiło rzadki przywilej, a warunki życia chłopów były zdecydowanie skromniejsze w porównaniu do bogatej arystokracji. Różnice te w pełni odzwierciedlały społeczną hierarchię, która dominowała w średniowiecznej Europie. Zabawy i rozrywka. Co robili bogaci, a co biedni? Średniowieczne życie, choć pełne trudów i wyzwań, nie było pozbawione rozrywek i zabaw, które pomagały ludziom odreagować codzienny stres. Jednak dostęp do tych przyjemności był silnie zależny od statusu społecznego. Bogaci i biedni mieli zupełnie różne formy rozrywki, które podkreślały ich pozycję w społeczeństwie i wyznaczały granice między klasami. Arystokracja średniowieczna, zwłaszcza wyższe warstwy szlachty, posiadała dostęp do najwspanialszych form rozrywki, które były zarówno kosztowne, jak i zarezerwowane tylko dla nich. Uczty były jednym z najpopularniejszych sposobów spędzania wolnego czasu. Takie bankiety odbywały się w zamkach lub pałacach, wśród wykwintnych dań, win, muzyki i tańca. Były to okazje nie tylko do zabawy, ale również do manifestowania swojej pozycji społecznej, na których omawiano sprawy polityczne, zawierano sojusze i nawiązywano ważne kontakty. Wielką atrakcją dla arystokracji były również turnieje rycerskie, które odbywały się regularnie w średniowieczu. Zawody te, w których rycerze walczyli na koniach przy użyciu kopii, cieszyły się dużą popularnością, nie tylko wśród samych rycerzy, ale również wśród ich pań i innych zaproszonych gości. Turnieje były spektakularnymi wydarzeniami, które łączyły sport, rozrywkę i formę wojennej rywalizacji. Uczestnicy nie tylko rywalizowali ze sobą w walce, ale często przyciągali uwagę swoich widzów poprzez prezentowanie swoich umiejętności, które miały na celu zachowanie honoru i reputacji. Polowanie było kolejną formą rozrywki, którą arystokraci traktowali jako swoisty rytuał. Polowanie na dzikie zwierzęta, takie jak jelenie, dziki czy ptactwo, było nie tylko sposobem na zdobycie mięsa, ale również formą sportu.
W średniowieczu polowanie stało się swoistym symbolem prestiżu, odwagi i umiejętności. Zorganizowane wyprawy myśliwskie odbywały się na rozległych majątkach ziemskich, a same polowania były często otoczone ceremonią, w której uczestniczyła cała arystokracja. Dodatkowo, muzyka i teatr były stałymi elementami życia dworskiego. W pałacach i zamkach często odbywały się przedstawienia, w tym jarmarki, które łączyły występy muzyków, aktorów, tancerzy i mimów. Często organizowano również tańce dworskie, które były znane z wymagań co do sposobu tańczenia, etykiety oraz odpowiedniego stroju. W porównaniu do arystokracji, życie biednych, zwłaszcza chłopów i rzemieślników, nie oferowało takiej obfitości zabaw i rozrywek. Niemniej jednak, w codziennym życiu chłopów także znajdowały się pewne formy relaksu, choć były one zdecydowanie bardziej skromne i prostsze. Jarmarki i festyny były jednym z nielicznych momentów, kiedy ludzie z niższych warstw społecznych mogli się zrelaksować i bawić. W miastach odbywały się coroczne jarmarki, na których sprzedawano towary, organizowano zawody, a także występy artystów, kuglarzy i żonglerów. Dla biednych jarmarki były nie tylko okazją do zabawy, ale również szansą na zdobycie produktów codziennego użytku, które były trudne do kupienia na co dzień. Oprócz tego, jarmarki były często miejscem, gdzie można było spotkać innych ludzi, nawiązać kontakty towarzyskie, a także uczestniczyć w spontanicznych tańcach ludowych. Biedni ludzie często zbierali się również na wieczorne śpiewy i tańce, które miały charakter bardziej ludowy. W miastach i na wsiach organizowano wspólne zabawy przy ognisku, w których uczestniczyła cała społeczność. Rytmiczne tańce, śpiewy i zabawy były częścią życia chłopów, pozwalając im na chwilę zapomnienia o ciężkiej pracy. W miastach, gdzie żyło wielu rzemieślników, życie towarzyskie również kwitło, choć w bardziej przyziemnej formie. Rzemieślnicy często spotykali się w tawernach, gdzie grali w gry stołowe i piwowarskie, a także rozmawiali o bieżących sprawach. Gospodzie były miejscem relaksu i odpoczynku po ciężkim dniu pracy. Choć życie biednych było zdecydowanie prostsze i bardziej pracowite, to jednak również w tych grupach społecznych istniały formy rozrywki, które pełniły ważną rolę w budowaniu wspólnoty i wzmacnianiu więzi międzyludzkich. Różnice w rozrywkach bogatych i biednych w średniowieczu odzwierciedlały głębokie podziały społeczne. Arystokracja miała dostęp do kosztownych i spektakularnych form zabawy, takich jak turnieje, polowania czy uczty, które były zarezerwowane tylko dla nich. Z kolei biedni ludzie spędzali czas na bardziej prostych i dostępnych formach zabawy, jak jarmarki, tańce ludowe czy spotkania towarzyskie. Mimo to, każda z grup miała swoje formy odpoczynku i relaksu, które były dostosowane do jej warunków życia.
Religia i śmierć. Różne spojrzenia na życie i życie po śmierci. Religia w średniowieczu była centralnym punktem życia codziennego, a jej wpływ wykraczał daleko poza duchowość. Była nie tylko systemem wierzeń, ale także potężnym narzędziem kontroli społecznej, politycznej i kulturowej. Kościół katolicki rządził nie tylko sprawami duchowymi, ale również wieloma aspektami życia świeckiego, kształtując przekonania na temat życia, śmierci i tego, co dzieje się po niej. Kościół był wszechobecny w średniowiecznym społeczeństwie. Dla ludzi z różnych warstw społecznych codzienność zaczynała się i kończyła od rytuałów religijnych. Modlitwy, msze, sakramenty i pielgrzymki stanowiły integralną część życia. Kościół odgrywał również rolę edukacyjną. Choć dostęp do nauki nie był równy dla wszystkich, arystokracja i duchowieństwo miały łatwiejszy dostęp do szkół przyklasztornych, gdzie uczono łaciny, filozofii i teologii. Rytuały religijne, takie jak chrzest, małżeństwo i pogrzeb, były nie tylko obrzędami duchowymi, ale także elementami, które różniły się w zależności od statusu społecznego. Chrzest był uważany za niezbędny do zbawienia, niezależnie od tego, czy ktoś był bogaty, czy biedny, ale to, jak był celebrowany, mogło zależeć od klasy. U arystokracji chrzest odbywał się w kościele z udziałem całej rodziny i dostojników, podczas gdy dla biednych często był to skromny obrzęd. Małżeństwo, z kolei, było traktowane jako sakrament, który łączył nie tylko parę, ale także ich rodziny, majątek i pozycję społeczną. Dla arystokracji często stanowiło to narzędzie umacniania sojuszy politycznych i rodzinnych. W przypadku biednych, małżeństwa były bardziej pragmatyczne, związane z codziennym przetrwaniem, chociaż również były uznawane za sakrament przez Kościół. Śmierć była, obok życia, najważniejszym tematem religijnym średniowiecza. Przekonanie, że życie po śmierci zależy od tego, jak przeżyło się życie na ziemi, dominowało w wierzeniach ludzi tego okresu. Wszyscy, niezależnie od statusu społecznego, wierzyli w życie po śmierci, ale to, jak rozumiano ten proces, różniło się w zależności od klasy. Dla arystokracji śmierć często wiązała się z wystawnymi ceremoniałami pogrzebowymi i pomnikami, które miały zapewnić pamięć o zmarłym i jego duszy. Często składano ofiary i odprawiano msze za duszę zmarłego, aby zapewnić mu szybkie przejście do nieba. W grobowcach i kryptach zamków i kościołów znajdowały się szczątki ważnych postaci, a ich nagrobki były często bogato zdobione, pełne symboli religijnych, mających na celu zapewnienie wiecznego spoczynku.
Biedni, mimo że wierzyli w życie po śmierci, nie mieli takich zasobów do organizowania pomp funeralnych. Ich pogrzeby były skromne, odbywały się zwykle na cmentarzu przy kościele, gdzie życie religijne było skoncentrowane. Choć dla większości ludzi śmierć była czymś nieuniknionym, nie było to postrzegane jako koniec, lecz przejście do innej, wiecznej rzeczywistości. Każda warstwa społeczna miała swoje podejście do tego, co czekało po śmierci, ale centralnym motywem pozostawała religia. Kościół był nie tylko centrum religijnym, ale również decydował o moralności i prawach ludzi. To Kościół określał, jakie zachowania były grzechem, a jakie zasługiwały na zbawienie. Sakramenty, takie jak spowiedź czy komunia, były kluczowe dla osób pragnących zapewnić sobie zbawienie. Spowiedź dawała szansę na oczyszczenie duszy i wybaczenie grzechów, niezależnie od pozycji społecznej. Ważnym elementem średniowiecznej religijności były także odpusty, które były formą zadośćuczynienia za grzechy, w zamian za ofiary pieniężne czy inne dary na rzecz Kościoła. Chociaż odpusty były powszechnie wykorzystywane przez arystokrację do kupowania zbawienia, dla biedniejszych warstw społecznych były one bardziej duchowym narzędziem, które oferowało nadzieję na życie wieczne. Różnice w postrzeganiu śmierci między bogatymi a biednymi były zatem nie tylko wynikiem dostępu do zasobów materialnych, ale także sposobu, w jaki kształtowały się religijne przekonania. Bogaci mieli szersze możliwości zapewnienia sobie pomocy duchowej po śmierci, organizując msze i modlitwy na swoją cześć, podczas gdy biedni musieli polegać na prostszych formach modlitwy i sakramentów, a ich pogrzeby były skromniejsze, ale równie głęboko związane z wiarą. Podsumowując, Kościół katolicki miał fundamentalne znaczenie w średniowiecznym postrzeganiu życia i śmierci, kształtując przekonania na temat zbawienia, a także wpływając na to, jak postrzegano świat po śmierci. Religia była istotną częścią codziennego życia, a dla wielu ludzi była jedynym poczuciem stabilności w obliczu nieuchronnego końca. Równość i nierówność w średniowieczu. Średniowiecze, jako okres trwający od V do XV wieku, było czasem głęboko zróżnicowanego społeczeństwa, w którym kwestie równości i nierówności były kluczowe. W strukturze średniowiecznego świata istniały wyraźne podziały między różnymi klasami społecznymi, które miały swoje określone miejsce w ówczesnej hierarchii. Współczesne pojęcia równości i sprawiedliwości nie były znane w średniowieczu w takim samym sensie, a społeczeństwo opierało się na systemie feudalnym, który utrzymywał i wzmacniał nierówności. Równość była pojęciem, które nie miało realnego zastosowania w praktyce, zwłaszcza dla osób z niższych warstw społecznych. Podstawą struktury społecznej średniowiecza był system feudalny, który organizował życie społeczne wokół zależności między panami feudalnymi a chłopami, rzemieślnikami czy innymi ludźmi pracy. Panowie feudalni, czyli arystokraci, byli właścicielami ziemi i posiadali władzę nad ludźmi, którzy ją uprawiali.
Chłopi, w zamian za możliwość pracy na ziemi, musieli oddać część swoich plonów swojemu panu feudalnemu. Takie zależności były jednym z głównych czynników podtrzymujących nierówności, ponieważ chłopi nie mieli prawnej możliwości zmiany swojego statusu społecznego ani wyjścia z systemu, który ich wykorzystywał. Arystokracja, będąca na szczycie feudalnej hierarchii, cieszyła się ogromnymi przywilejami. Posiadali wielkie majątki, pełnili wysokie funkcje polityczne i wojskowe, a ich życie było pełne luksusu i przywilejów, które były dostępne tylko dla nielicznych. Z kolei najbiedniejsza część społeczeństwa, chłopi, rzemieślnicy i najubożsi, musiała zmagać się z ogromnym wyzyskiem i ograniczonymi możliwościami zmiany swojego statusu społecznego. Kościół katolicki, jako dominująca instytucja w średniowieczu, miał ogromny wpływ na społeczeństwo, zarówno w sensie duchowym, jak i politycznym. Choć religia obiecywała równość wobec Boga, w praktyce Kościół nie kwestionował istniejącego porządku społecznego. Wręcz przeciwnie, Kościół wspierał feudalny system, który utrzymywał te nierówności. Często tłumaczono je teologicznie, przedstawiając różne klasy społeczne jako część Bożego planu. Bogaci mieli zatem swoje miejsce w społeczeństwie, a biedni, choć zyskali obietnicę zbawienia, nie mieli nadziei na poprawę swojego losu w tym życiu. Duchowieństwo, podobnie jak arystokracja, posiadało ogromne majątki, a zakony i klasztory były właścicielami ziem. Wpływ Kościoła na życie codzienne był niewyobrażalny, a wielu przedstawicieli duchowieństwa korzystało z przywilejów, które wykluczały ich z obowiązków nałożonych na zwykłych ludzi. Mimo nauk o równości w oczach Boga, w praktyce Kościół często wspierał system nierówności. Choć średniowiecze było okresem dominacji feudalizmu, to jednak rozwój miast i handlu zaczynał tworzyć nowe klasy społeczne, które w pewnym sensie mogły wyjść poza tradycyjny podział. Mieszczanie, w tym kupcy i rzemieślnicy, zaczęli zdobywać znaczną władzę i bogactwo, choć wciąż byli poddani feudalnemu porządkowi. W miastach pojawiła się nowa klasa społeczna, która mogła zgromadzić majątek, niezależnie od pochodzenia. Przynajmniej teoretycznie, rozwój handlu i miast mógł stworzyć szansę na awans społeczny dla tych, którzy wykazywali się przedsiębiorczością i zdolnościami. Jednak w praktyce awans ten był wciąż ograniczony przez system społeczny, który bardzo mocno opierał się na tradycji i dziedziczeniu. W miarę jak średniowieczne społeczeństwa zaczynały się przekształcać, a miasta rosły w siłę, pojawiły się także idee indywidualizmu i sprawiedliwości społecznej, które miały znaczenie w późniejszych wiekach. Jednak w samym średniowieczu te koncepcje były jeszcze w powijakach, a realia społeczne pozostawały bardzo sztywne i hierarchiczne.
Podsumowując, średniowieczne społeczeństwo było zdominowane przez głębokie nierówności, które wynikały z feudalizmu i struktury Kościoła. Chociaż teoretycznie istniała idea równości wobec Boga, w praktyce społeczeństwo średniowieczne było podzielone na klasy, które nie miały sobie równych praw ani możliwości awansu. Arystokracja cieszyła się wieloma przywilejami, podczas gdy biedni i chłopi musieli zmagać się z wyzyskiem i ograniczonymi szansami na poprawę swojej sytuacji. Dopiero w późniejszych epokach, wraz z rozwojem miast i handlu, zaczęły pojawiać się pierwsze elementy, które mogłyby prowadzić do bardziej egalitarnego społeczeństwa. Jeśli podobała Ci się ta podróż do średniowiecza, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. A może masz pomysł na kolejny temat historyczny? Daj znać w komentarzu. Do zobaczenia!